Dzień dobry, zapraszam na pedicure u osoby, która ma bardzo długie paznokcie, takie około 5-6-letnie. Przy takich długich, grubych, zrogowaciałych paznokciach zawsze sobie delikatnie je nacinam takimi cęgami, które mają krótkie ostrze, bo dzięki temu łatwiej jest wejść pod paznokieć i tam lepiej sobie manewrować. A potem dokonuję nacięcia frezem, tak żeby reszta już tego paznokcia ładnie odpadła. Więc to jest naprzemiennie praca, trochę cęgi, trochę frez, aby ułatwić sobie i przyspieszyć pracę. I właśnie niezły kawałek już tego paznokcia odpadł. To samo dokonuję tutaj w przypadku drugiego palca, czyli podcinam kawałek paznokcia, potem dochodzę frezem tam, gdzie już boję się trochę cęgami pracować i naprzemiennie wszystko ładnie, elegancko odchodzi stopniowo. Osobiście bardzo lubię na takich paznokciach pracować, ponieważ ta przemiana potem jest genialna i motywująca. Tu właśnie pokazuję, jak fragmenty odpadają tej keratyny, tej płytki paznokciowej. Część tego, co widzicie, to jest po prostu naskórek. Dużo osób pyta o te cęgi, to są cęgi właśnie z podwójną przekładnią, idealne do takich grubych, twardych paznokci, bo precyzyjniej się nimi pracuje, a dzięki podwójnej przekładni mniej siły używamy w czasie skracania takiego paznokcia. I tu już mamy efekt po, pacjent zachwycony, jego rodzina tak samo, więc zobaczymy za jakieś kilka miesięcy znowu się spotkamy. Dziękuję.